Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SaladKutwa. Dzisiaj zagramy sobie w War Inc. I będzie to kolejny odcinek właśnie z tej serii Free to Play Games. Jak widzicie, ta gra bardzo jest wciągająca i jest naprawdę dobrze zrobiona, czego z początku się nie spodziewałem. Znaczy ma kilka takich problemów. Ktoś tutaj mi znowu poketuje na TS-ie. Jest kilka z nią problemów, ale to jedyny problem, jaki ja do tej pory napotkałem, to to, że czasami po prostu nie załaduje się dobrze na przykład tekstura, jak wychodzę z jakiegoś pomieszczenia, nagle klikam w lewo, to znaczy klikam, sorry, obracam się w lewo, to czasami na przykład dosłownie pół sekundy znika coś, jakaś tekstura, a potem się natychmiast pojawia, także problemów z tym nie mam. No i fajne jest to, że zauważyłem, że można tutaj sobie amunicję z powrotem jakby odzyskać. Są takie boksy jakby na minimapie. Nie wiem, czy widzicie coś takiego. Bo tutaj do takiego dochodzimy właśnie. Się gdzieś tutaj znajduje. O, tutaj. No, klikamy i sobie uzupełniamy naszą amunicję. To żeby przejąć punkt to... O, to właśnie fajne jest. Fuck! Wow. Dobra. Dopadłem drania. Dobra. Biorąc to, uzdrowię sobie zdrowie. Znaczy zregeneruję zdrowie. Nie wiem, czemu nie mogę tego... Nie mogłem tego użyć z jakiegoś powodu. Nie mam pojęcia czemu. Mauser, no. No, ziomek zabił mnie. Muszę mu przyznać, że fartem, bo fartem, ale zabił, no. Jest tutaj naprawdę sporo broni i moim zdaniem ta gra miała bardzo duży potencjał, który twórcy gry zmarnowali w pewien sposób. Jakby zrobili tą grę płatną, a nie free to play. Daliby tutaj, załóżmy, nie wiem, te bronie, które nie są kupowane na czas, na okres czasu jakiegoś. Chociaż to też bardzo dużo tych punktów się zdobywa, za które kupujemy to tutaj te bronie. No to myślę, że więcej osób by się zainteresowało tą grą. Choćby było płatne, ale niewiele. Fuck. Tam był ziomek. Oj, nie wiedziałem, gdzie dokładnie się skitrał. No nie znam co najlepiej map. I to troszeczkę widać. Nic na to niestety nie poradzę. No dobra, no to lecimy dalej. Zaraz sobie kogoś zabijemy. Przynajmniej postaram się kogoś zabić. A i powiem wam, że jednak postanowiłem zamiast kupować karty graficznej, cały swój hajs wydać na procesor. Najpierw kupię procesor.
No ależ tutaj się posypali. O, jeszcze jeden. O, fuck. Dopadł mnie. Nie sądziłem, że ich aż tylu będzie. No, Mossberg ma trochę damage'a, trzeba przyznać, no. A ja miałem 3% HP, to czego oni się by ode mnie spodziewali. No dobra. Lecimy dalej, zaraz kogoś sobie znowu zabijemy. A mówiąc dalej o tej grze, no potencjał ma, myślę, nawet miło. Fuck, tutaj jeszcze granatem w nas rzucili. Mam nadzieję, że go zabiją. Dobra, to jest mój. O fuck, ale się wrąbałem tam. Lul. No kurczę, troszeczkę szkoda, szkoda. Ale na przykład gdyby ta gra kosztowała tyle co War Z, ja bym bardzo chętnie ją kupił, gdyby, jak mówię, bronie były darmowe. Tam jeszcze gdzieś ziomek był. No nie mogę tego użyć, nie wiem czemu. Aha, dobra, trzeba poczekać chyba. No okej, spróbujemy tutaj. Jest jakaś dziura, ale nie da się przez nią przejść. Wow, tutaj widzę, jest ostre starcie. Fuck, granat. Fajne to, że te granaty są takie dobrze widoczne, nie? Czy fajne i niefajne zarazem, ale no w tej grze to te granaty mogłyby bardzo dużo zdziałać, gdyby tak nie było. <clears throat> Spróbuję tutaj na plecy wroga wlecieć i coś tutaj skombinować. Może nam się uda. Raczej mi. Tu jednego zabiłem. Bardzo, bardzo fajnie. Taki ziomek chyba... Fuck, no niestety nie udało mi się uciec. Tam ziomek z full auto przyczepił się we mnie. No, ale zobaczcie, na statystyki mam. No jestem prawie, prawie najlepszy. Też mam tutaj taką fajną broń, Honey Bandager, nie wiem, Badger. Nieważne, jak to tam się wymawia. Jest jakaś tam broń fajna, wyglądająca jak M4, troszeczkę skrócona. Z tłumikiem standardowo. To jest fajna rzecz. Była też tutaj MP5 jakaś. Tutaj sobie kupiłem ten celowniczek, on kosztował mnie bardzo mało, więc stać mnie.
Czy będzie więcej gameplay z tej gry, tego nie wiem, od razu mówię. O. No i zobaczcie, byłem drugi, przynajmniej w swojej ekipie. No, poziom już nie idzie tak szybko jak wcześniej, muszę przyznać. To jakieś odznaczenia dostałem. Dobra, i może jeszcze jedna mapka i na tym zakończymy. Joining game. Poczekamy, aż nas joinuje. I zaraz spróbujemy skopać kilka dup. O, to jest bardzo fajna mapka. Tych map tutaj, przynajmniej ja na razie zauważyłem chyba 3, ewentualnie może były 4. Coś mniej więcej takiego, przynajmniej na tylu grałem, nie wiem, ile ich dokładnie jest. Trybów gry zauważyłem, że są 3 tryby. I jest to jak najbardziej wystarczająco, myślę, dla tej gry. No więcej trybów naprawdę nie potrzeba. Jeżeli miałbym porównywać... O, troszeczkę zawsze zmienia respawn, zaraz potem jak się odrodzimy. I wchodzimy na serwer, no tak, a wracając do tych trybów, no tutaj jak widzicie ten tryb podboju, czy jak to tam się nazywa, nie wiem, przejmowania punktów, Capture Control, czy coś takiego, się to dokładnie nazywa. No, wygląda lepiej niż w Call of Duty, a to za sprawą tego, że właśnie te pokazane punkty lepiej wyglądają, no nie zasłaniają całej mapy i po prostu ziomków. No tu chyba przejmiemy. Tak jest. 500 expa za przejęcie. Śmigamy tutaj. To jest dobre miejsce na to, żeby zabić kilku ziomków. Tylko jakoś tak mało osób jest teraz na tym serwerze, nie wiem. No, bardzo mało. Było bardzo dużo osób, zrobiło się bardzo mało. No ale wiecie, no ta gra już... No, dzisiaj miałem w porywach tam około 30 graczy <clears throat> na serwerze. Może powinienem zmienić serwer. Pewnie na pewno. O, dorwałem szmatę. Wow. Fuck. O, plecy ktoś mi zrobił. No, jakiś ziomek dobrze uzbrojony był.
Dobra. No i wracamy tutaj. No już osób się coraz więcej robi na serwerze, bardzo dobrze. Bo chcę mieć do kogo strzelać, a nie tutaj, kurczę, do samego siebie. Do kogo on tutaj tak strzelał? Zawsze staram się oglądać tutaj. O fuck. Oglądać, gdzie moi strzelają i wtedy ewentualnie w tamtą stronę też oddawać strzały. Przynajmniej zorientować się, gdzie jest przeciwnik, bo raczej ludzie nie strzelają do powietrza. Albo w powietrze, no nie. No kurde, ziomek tam nieźle skampiony. No ale wiesz co, nie ze mną takie numery, bro. Nie ze mną. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. No. Giń. O to chodzi. O to właśnie chodzi, żeby on umarł. Okej, dobra. Fuck, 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 fuck. Tu jeszcze ktoś strzelał do mnie. Przeładujemy wszystkie bronie. O Jezus, jakie podwójne plecy. Masakra. No ale dobra, dałem się w sumie, zostałem tam sam. Nie powinienem był tak daleko chodzić. Ale gra naprawdę mi się strasznie spodobała, mówię wam, no po prostu uważam, że jest dużo lepsza od Call of Duty Black Ops 2, jeżeli miałbym porównywać gameplay. No tutaj na pewno tym minusem jest to, że tych broni, no że te broni trzeba kupować, tak, no to jest troszeczkę problem, no. Oczywiście na dzień, a jakby to było na zużycie, jeszcze by to może nie było aż takie dręczące. Gdzie ten ziomek się skampił? Aj, dobra, widzę. Znaczy widzę, to nie widzę, ale... O fuck! No jeszcze jeden strzał, założę się i by spadł. Kurde. Życie, no 40%. No niedużo mu zostawiłem. Mogłem poczekać, mogłem troszeczkę zregenerować, mogłem spróbować plecy mu zrobić. Ale no zorientowałem się, gdzie jest. Już nie chciałem mu odpuścić. Cały ja. Cały saladkutwa. Dobra. Idziemy kogoś tutaj zabić. Być może tego samego ziomka. Uda nam się tu dopaść.
No, widzę, ostro kampi. Ach, ja się nie zniżę do takiego poziomu gry, gdzie będę kampić, bo to jest po prostu coś, czego nienawidzę osobiście i też nie lubię, jak inni to robią. Czy nienawidzę tego dlatego, że po prostu wiem, jakie to jest wkurzające, kiedy cały serwer, jakby wszyscy kampili, to kto miałby niby grać? Kto miałby, kurczę, jak mieliby zgarniać flagi, jeżeli cały czas by kampili? Dobra, okazałeś się beznadziejny. Dobra, tu się można zczaić. Czy to nie jest kampienie w tym momencie, tylko idę z taktycznej strony. O, byłem najlepszy, a kurczę, miałem, zobaczcie, staty 6 do 5. No dobra. Kurczę, powiem wam, że ta gra jest strasznie fajna, naprawdę. Ale nie mam już na razie czasu na to, żeby więcej kręcić. I muszę tutaj zakończyć ten odcinek, także żegnam się tutaj z wami. Do zobaczenia, na razie, cześć.